Tyle razy mówiłem, że nie życzę sobie żadnych odwiedzin w szpitalu.
Ewa była przemęczona, rozdrażniona, pewnie chciała odpocząć od wszystkiego. Nie przejmuj się, na pewno się znajdzie.
A profesor Kosecki to wyjechał do Gdańska na wykłady.
Zatrzymał się w Heweliuszu.
Powodzenia ci życzę w tej kapeli. I w hotelu także.
Hotel Heweliusz? Chciałem rozmawiać z panią Ewą Miśkiewicz. Tak? Wyszła.
Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
Michał, poczekaj. No przecież cię nie zjem. Może napijesz się herbaty?
Nie, dziękuję.
Wiesz, ten wypadek okazuje się, że nie był z mojej winy.
Tak?
Rafał się przyznał,
O, do czego?
że był pijany i właściwie to on zatoczył się pod koła.
To nawet prawdopodobne.
Nie mogłam nic zrobić.
Nie musiałeś uciekać. Naprawdę nie czujesz się winna?
Ale przestraszyłam się, byłam w szoku, nie rozumiesz?
Nie. Nawet nie próbuję.
No cóż, wymiar sprawiedliwości jest chyba łagodniejszy od ciebie. Prawdopodobnie prokurator umorzy sprawę.
Dzięki zeznaniom Szymczaka?
Tak.
Masz ogromne zaufanie do tej kanalii.
Myślę, że ruszyło go sumienie. Sam zadzwonił na policję.
Ciekawe, co jeszcze trzyma w zanadrzu. Przepraszam cię, ale nie chcę wysłuchiwać peanów na jego cześć.
Cześć, gdzie Ola?
Ola, zdaje się, wzięła wolne.
Jak to wolne?
Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Jacek dał jej dwa dni.
A ty możesz tak zostawić pub bez opieki?
Dla ciebie jestem gotowa poświęcić nawet pub. A mówiąc serio, o wszystko zadbałam. No chyba, że będzie trzęsienie ziemi. Boisz się mnie? Nie jestem taka groźna. Powinieneś chyba pójść do fryzjera przed wyjazdem.
Myślisz, że to ma znaczenie?
Dla mnie czy dla twojej kariery?
Weź to. Jest lepsze dla dzieci i o wiele tańsze. Dzwoniłaś do mojej koleżanki?
Tak, dzwoniłam. Babcia Maxa mieszka w Puławach. Chcą go jutro tam zabrać.
To niedaleko. Będziesz mogła go odwiedzać. Andrzej jeździ do Puław co drugi dzień, jakoś żyje.
No tak, wiem. Ale ciekawa, jaka jest ta babcia.
Babcia to zawsze babcia. Nie martw się. Przecież i tak nie możesz go zatrzymać.
No wiem. Wiem, ale boję się o niego. On jest taki bezbronny.
Cześć, tato.
Cześć. Powoli. Usiądź. Zaraz będzie herbata.
Nie zdążę.
Łukasz? Co on właściwie tutaj robi?
Kto?
Ten Kosecki, profesor, tak?
O rany. Nie wiem, co on tu robi. Mówiłem ci, że go nie znam. Muszę lecieć. Cześć.
Hurra! Hurra! Nie rozrabiaj tak, bo znowu sobie coś rozbijesz i nie wyjdziesz z tego szpitala.
Idziemy do domu?
Jutro wychodzisz i pojedziesz do babci.
Do babci.
Mhm. Masz babcię w Puławach. Już zapomniałeś o tym, co?
Nie chcesz mnie.
No chcę. No ale czasem w życiu tak jest, że ludzie nie mogą ze sobą być, chociaż bardzo, bardzo chcą. Pamiętasz swoją babcię? To jest mama twojej mamy.
Kiedyś u nas była.
Była? I co?
Mama ją wyrzuciła.
Jak to?
Krzyczała okropnie i mama jej powiedziała.
Co?
Nie mogę powiedzieć.
Może lepiej nie mów. Wiesz co? Pojadę z tobą do tych Puław, dobra? I zobaczymy, jaka jest ta twoja babcia.
Fajna, dała mi czekoladę.
Chcesz?
No pewnie. A z czym?
Z pasztetem, ogórkiem i majonezem. Trzymaj.
Dzięki, jestem potwornie głodny.
No to moja mama cię wyczuła.
Zawsze mówiłem, że twoja mama jest super.
Tak, od wczoraj. Chyba ma wyrzuty sumienia, nawet umyła okno w moim pokoju.
Mój tata też się zrobił dziwnie troskliwy. Ale on to z wyrachowania.
No wiesz.
Przejrzałem go na wylot. Chciał, żebym mu powiedział.
Twojej mamie?
Nie wiem tylko, czy uważa mnie za kapusia, czy za szczeniaka, który nic nie rozumie.
<laughs> Na pewno dasz sobie radę. No, jesteś najwybitniejszą artystką, jaką znam. <laughs> Tak. Jutro przyjadę. Na wernisaż też najdroższa. <laughs> Udało mi się przełożyć tę operację. Mm. Zrobiłem to tylko dla ciebie. Muszę kończyć. Do widzenia. Proszę.
Chciałeś się ze mną widzieć?
Dobrze, że jesteś. Siadaj. Chciałem porozmawiać o waszej przyszłości.
Naszej?
No tak, o Ani i twojej. Nic nie mówiłeś, kiedy planujecie ślub, gdzie będziecie mieszkać.
Przecież
Ostatnio są między wami niesnaski.
delikatnie to ująłeś.
Mam nadzieję, że to nic poważnego.
Ania ci nie powiedziała?
O czym?
No, zerwaliśmy zaręczyny.
O,
Oddała mi pierścionek.
aż tak.
Więc właściwie nie mamy o czym rozmawiać.
No tak, ale w takim razie jak to sobie wyobrażasz?
A nie wiem, co masz na myśli.
No, dalszą waszą pracę w szpitalu.
Przecież to nie ma żadnego znaczenia.
Jesteś pewien? W zespole nie może być żadnych nieporozumień.
Potrafię oddzielić sprawy prywatne od zawodowych.
Nie jestem pewien. Mogą być kłopoty.
Co się tak kręcisz? No możesz usiąść spokojnie.
Przeszkadzam ci?
Przeszkadzasz, nie mogę się skupić.
Halo? Alicja? Proszę cię, muszę porozmawiać. Nie, naprawdę jestem trzeźwa. Alicja, błagam cię, nie mam nikogo innego. Możesz? Jutro? Dobrze. Jeśli wytrzymam.
Pa.
Kto dzwonił?
Nieważne. Joanna. Chciała się spotkać, ale nie mogę. Idziemy z ojcem do teatru.
No, to rzeczywiście święto.
A wiesz, że babcia tego Maxa mieszka w Puławach?
Fajny dzieciak. Tylko trochę zaniedbany.
Ola wpadła dzisiaj do mnie do apteki. Bardzo martwi się o tego chłopca.
Ola była u ciebie? Myślałam, że pojechała do Sokółki.
Nie, prawie cały dzień siedziała z nim w szpitalu. Nie wiedziałeś?
Nie.
Znowu się pokłóciliście?
Ja się nie kłóciłem. To ona przestała się odzywać.
Dlaczego?
Nie podobało jej się, że jadę do Poznania. Mam się tam spotkać z szefem jednej kapeli.
Sam jedziesz?
Z Pauliną, to jej znajomi.
Jedziesz do Poznania z inną dziewczyną?
Ola o tym wie?
Paulina jej powiedziała.
Ty jesteś rzeczywiście głupi, Maciek.
Nie mów tak, Aniu. Ale swoją drogą, Maciek, ja nie rozumiem. Jak ty tak możesz?
O co wam chodzi?
O co nam chodzi? Czy tobie w ogóle na niej zależy? Jak ty ją traktujesz?
Ona jest taka delikatna i wrażliwa.
Czy ja jej coś zrobiłem?
Nie, nic. Jedziesz sobie na wycieczkę z tą Pauliną i dziwisz się, że Ola się denerwuje, tak?
Z Pauliną łączą mnie tylko interesy.
Mhm. Tylko że i Paulina, i Ola mają odmienne zdanie na ten temat.
Mamo, zajmij się czymś, bo można zwariować. Co się z tobą dzieje?
Nic mi nie jest. Źle się czuję.
To może idź do lekarza.
Na to nie ma lekarza.
Przyjdziesz dzisiaj do pubu?
Nie, mamy się uczyć z Martyną.
A, jeszcze trochę. Szkoda, że mnie nie uprzedziłeś. Myślałem, że pomalujemy magazyn. Kupiłem farbę.
Przepraszam, tato. Może jutro.
Co to jest?
Kwiaty nie widzisz? Dla mamy. Posłaniec przyniósł.
Od kogo?
To jest list. Nie wiem. Przypali się.
Ach. Weź to ze stołu. Nie ma miejsca. Mama dzisiaj dzwoniła?
Nie.
Pewnie wkrótce wróci. A ten Amerykanin, jak on się nazywał? Zapomniałem.
Kosecki. Filip Kosecki.
No właśnie. On na długo przyjechał?
Nie wiem.
Słyszałem, że na dwa tygodnie, a siedzi już drugi miesiąc. Co on tutaj robi?
Nie mam pojęcia.
Podobno miał jakieś wykłady, ale dawno się skończyły. Czy mama go lubi?
O co ci chodzi? Skąd ja mam to wiedzieć? Zapytaj mamy.
Cześć.
Jesteś. Jak było?
Dobrze.
Zrobić ci coś, może jesteś głodna?
Nie, dziękuję, nie jestem głodna. Jest Łukasz?
Nie, wyszedł. Chyba umówił się z Martyną.
Pójdę się wykąpać.
Poczekaj, najpierw napiję się herbaty. Opowiedz coś. Nawet nie zadzwoniłaś. Gdzie byłaś?
W Gdańsku.
Z Alicją?
Nie, ona nie mogła, w ostatniej chwili zrezygnowała.
Aha, pojechałaś sama?
Mhm. Y, ja wezmę prysznic, przepraszam.
To nie ma sensu.
Co się stało?
W ogóle nie słuchasz. O czym ty myślisz?
Przepraszam. Zastanawiam się, czy ona się właśnie upija.
Martynka, ty jej w ogóle nie wierzysz? Przysięgała na wszystkie świętości, sam słyszałem.
A wiesz, ile razy ja to słyszałam?
Dlaczego ona pije?
Teraz to już chyba musi. Nie wiem, co to będzie. Wszystko zaczęło się od tego, jak tata zginął. Piła nawet w pracy, dlatego ją wyrzucili.
No ale tutaj chyba nie jest tak źle, co?
No, na początku było bardzo dobrze. Ale teraz sam widzisz, wszystko wraca do normy. W szpitalu wszyscy wiedzą albo się domyślają. Niektórzy już mi współczują.
No może powinnaś namówić ją na leczenie.
Ale ona nie wierzy, że to się da leczyć. Ona chyba lubi pić.
Słucham, Jacek Miśkiewicz. Halo? Halo?
Kto dzwonił?
Nie wiem, nie odezwał się.
O, jakie piękne kwiaty.
Posłaniec przysłał dla ciebie.
Od kogo?
Chyba ty powinnaś wiedzieć. Tam jest list.
Teraz nie rozumiem.
Nic mi nie idzie. Aleście mnie wczoraj zdenerwowali. Czy ty naprawdę uważasz mnie za lekomankę?
Co mówiłaś?
Czy ty uważasz mnie za lekomankę?
<laughs> Przepraszam, zamyśliłem się.
Nad czym się zamyśliłeś?
Chciałbym jeszcze raz pojechać do Warszawy.
Do ojca ani mi się waż. Widziałeś, że nie był wcale tym zachwycony.
Czy ja wiem? On chyba jest naprawdę dumny z tego szpitala.
Oprowadził cię?
Nie. Nie miał czasu, miał operację. Ale sam zobaczyłem co nieco. Nawet poznałem jednego pacjenta.
Pacjenta?
Tak. Był bardzo samotny. Musiałem mu opowiedzieć kilka bajek.
To jakiś bardzo nieduży pacjent.
Jakieś osiem, dziewięć lat. Ciągle powtarzał, żebym jeszcze nie odchodził, bo za chwilę przyjdzie Ola.
Mhm. Jakaś siostra, koleżanka?
Nie. Raczej <laughs> opiekunka.
No sądząc po twojej minie, to warto było czekać.
Sylwia Lewicka.
Kto to jest?
Pacjentka. Była u mnie jakieś dwa tygodnie temu ze złamanym palcem. Ale źle wyglądała, więc spytałam ją, co się dzieje. Powiedziała, że ma chore dziecko i że jeśli nie będzie operowany, grozi mu utrata wzroku.
Kwestia pieniędzy?
Oczywiście. Nawet dawała jakieś ogłoszenia do gazety, ale no, widocznie jej się udało.
Jak ty jej pomogłaś?
Ja? Ja jej nie pomogłam. No jak ja jej mogłam pomóc?
No to skąd te podziękowania i kwiaty?
Właśnie nie rozumiem. Chyba powinnam oddać jej te kwiaty.
Późno już, muszę wracać.
Nie idź jeszcze. Nie lubię być sama. Zwłaszcza kiedy nie wiem, co się z nią dzieje.
E, dobra. Zresztą wcale mi się nie chce wracać do domu. Na pewno trafię w sam środek awantury. Nie denerwuj się.
Łatwo ci mówić.
Dobry wieczór. Jeszcze się uczycie? Matko Boska, ale z was wyrosną przemądrzeli ludzie.
Właśnie kończymy, miałem się zbierać.
A kolację jedliście?
Jakoś nie było czasu.
No wiesz, Martyna, wstydź się. Łukasz, zostań jeszcze chwilę, ja zrobię coś do jedzenia.
Byłaś u fryzjera?
I nie tylko.
Chyba nie jest tak źle, jak mówiłaś, co?
Udało się. Dzisiaj?
Wszystko to bardzo tajemnicze. Zupełnie jak twój wyjazd.
Ja też tego nie rozumiem. Ale jutro będę się zastanawiała.
Nie, może opowiesz mi o tej swojej wycieczce. Odpoczęłaś przynajmniej?
Nie. Czuję się zmęczona i idę spać.
Poczekaj, mam parę pytań.
Nie teraz.
Właśnie teraz. Szukałem cię. Nawet nie raczyłaś zadzwonić. I powiedzieć mi, gdzie byłaś.
Powiedziałam ci, gdzie byłam.
Sam się dowiedziałem. W hotelu Heweliusz.
A skąd ty to wiesz?
W tym samym hotelu był profesor Filip Kosecki. Prawda? Powiedz mi, byłaś tam z nim?
Co mam ci powiedzieć? I co cię to w ogóle obchodzi? Nie zachowuj się jak oficer śledczy, bo nie masz do tego żadnego prawa.
Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej. Mów do mnie czule, ja uwierzę ci. Tak mi brakuje naszych lepszych dni. Tak potrzebuję naszych czułych dni. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.